Witam was w moim pierwszym, no, odcinku na tym kanale. Oto będzie pierwsza, to będzie seria na moim kanale, no, gdzie będziemy sobie po prostu grali w Minecraft. I dlaczego na telefonie? Bo jestem biedny, nie stać mnie. Tutaj jest pośród tu. Tutaj jest wszystko puste, wszyściusieńko, wszystko, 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 nic nie ma, nic, nic. Będziecie mogli, oj, nieważne, będziecie mogli mi dawać wyzwania do tego świata. We are cooked. Jesteśmy ugotowani, bratki. Niemożliwe. Po prostu niemożliwe. Oto, co zamierzam zrobić. Po pierwsze, nie umrzeć. To jest najważniejsze. Po drugie, zebrać troszeczkę jedzenia. Nie uda się. Kaśmy są. Kaśmy są. Tylko nie dostańcie palpitacji serca, jak ja nie umiem grać. Bo ja w ogóle nie umiem grać, jestem klockiem, jestem pałkiem. Jezu, nie malejko. Weź, zmień tą czułość, bo nie wytrzymam. Dotyk. Czułość troszeczkę mniejszą. O. O, nie, nie, nie. O, tak. O. Owca. O Jezu, jak ja się ruszam. Lepiej się nie dało. O. Uuu, wełna. Więc tym więcej wełny, tym lepiej, proszę pa... Czarna owca. Potrzebuję mięsa. Idę zabić. No i super. Dobra, idziemy sobie ściąć troszeczkę drewna. Tak jest, drewna. Robimy sobie narzędzia. Narzędzia. Nasze pierwsze narzędzia, rozumiecie to? Potem sobie może poszukamy jeszcze wioski. Może. Ale niestety nie mogę wam tego przewidzieć. Jeżeli też pójdziemy na milion, o, to warto zbierać. Jak nie wiecie po co, to do przepalania. A jak wiecie, to super.
Nie, to nie węgiel jednak. To sam patrzyłem za węglem. O, owca! Owca! Yo, yeah, baby! Chodź tutaj. Ja nie gryzę. Ja pykam w całości. A i minionek. Muszę sobie jeszcze załadować skina minionka. O! Hejka! Siup. No i super. Podoba mi się. Jezus. Mój instynkt poruszania się mówi mi, że tego nie zrobimy. Nie zrobimy tego, panowie. Nie, nie, nie. Albo panie. U, cherry biome. Jezus Maria! Ile ja mam FPS-ów? Widzicie, mówiłem wam, że we are cooked. We are so cooked. Moje FPS-y to... Mój ping to... Klatki. O, dwa razy dynie. Dobra, trzeba sobie zrobić narzędzia, kurde. O mój Boże. Szup, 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 szup. Jezu, ile to jest owiec? Nie potrzebuję aż tyle, chyba. Nie wiem. Tam jest kamień, a więc tam sobie... To jednak tam sobie nie pójdziemy. Dawaj mi ten crafting. Kurde. Jeżeli brzmi jak dziewięciolatek, który myśli, że jest fajny, nie, nie jest. To nie jestem 90... Nie. A! Nie jestem dziewięciolatkiem. Po prostu mnie nie stać na kompa. Okej? Jezus Maria, nie biją mnie. Biją mnie, mamo. Nie no, żartuję oczywiście. Jestem... No, chodź, chodź, podejdź, no. Jakieś ławki. Jakie gówno. A! Dobra, łatwo. Dobra, nieważne. Nie było tematu. Jezu, co tutaj jest? Dobra, nieważne. Może się po prostu wkopię. Wkopujemy się, proszę państwa. I wy też będziecie mogli dawać challenge, jakie będę musiał zrobić. Nieważne, ile to potrwa. Zrobię to. Tylko, że nie było jakieś odjechane, dobrze? Jakieś normalne.
A nie wybuduj wyżej świat w 2 dni. Bo to nie jest osiągalne. To znaczy jest. Ale mi się nie... <laughs> Znaczy jak to wolicie, nie? Dajcie normalne. Proszę. A jak dobijamy 50 subów około, chyba, mam taką nadzieję, przynajmniej, proszę. To, no, będziemy robili live'y. Ja! O, TikTok! Kocham live'y! Wow! Dobra, nieważne, nie było tematu. Ciii. Cii, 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 nie słyszeliście mnie. Dobra, bo mnie screen z. Dobra, wychodzimy stąd. Murujemy. Dobra. Idziemy chyba tam. Tak, wiem, że mam mięso owce, a jem to. U, krowy. Krowy. U, 3. Dobra. I ostatnia. O Jezu, o mój Boże. Co się dzieje? Nasza seria powinna się nazywać Jesteśmy zlagowani. A nie jakoś We Are cooked. W sumie jedno i to samo. Nieważne. O, dobrze. Jest. Dobrze, dobrze. Nie ma wioski. Naprawdę. O, więcej krów. O, już wam o tym mówiłem, ale ja się powtórzę. Jestem biedny, nie stać mnie na kompa. A nie na nic innego. Tak jest. Rozumcie mnie. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Bo mnie po prostu nie stać. Dlatego jest na telefonie. I będzie śmieszniej. O tak. Chodź tutaj. O tak. Cool. Nieważne. Nieważne, nieważne. Naprawdę. Nieważne, nie obchodzi mnie to. Nie, ale mnie to nie... Ale. O ty kurde. Czy wiedzieliście, że jeżeli znajdziecie piramidę i wejdziecie do niej, będą tam na was czekać skarby?
Skarby mięcistości. Dobra, gdzieś tutaj chyba się osiedlimy, bo nie ma sensu iść gdzieś na 15 km dalej. No chyba, że nie wiem. Możecie się zasugerować czymś. Możecie mi podpowiedzieć troszeczkę. Bo ja taki biedny jestem, ja nic nie umiem. Czy przechodzimy Minecrafta? Nie wiem. Nie spodziewam się tego. Myślałem, że to różowa owca. A to tylko świnia. Niestety. W sumie niestety czy niestety. No, króliki. Nie zauważyłem ich. Cave. Cave. Dobra, robimy piec. Potrzebujemy pieca. W ogóle dlaczego ja mam po polsku? Przecież sobie angielski ustawiałem. Nieważne, na następnym filmie będzie angielski, dobrze? Od razu nauczycie się ze mną angielskiego. Minionek bawi i uczy. I zrobię też sobie skina minionkowego, bo ten mi się nie podoba. Nie mam minionków. Będzie trzeba też sobie zrobić łóżko. Tylko robimy łóżko. Zrobiliśmy właśnie łóżko. Łóżko. Ej, zrobiliśmy właśnie łóżko. Łóżko. Ej. Jezus Maria, jakie lagi. Nie wytrzymam. Siup. Ale mnie to nie obchodzi. U. Jakieś wysuszone gasty są w tej grze. Ja nie wiem, ja nie wiedział, ja nie pytał. Ja chyba nie wiedział. Ja nie wiedział. Dobra, jak zbudujemy sobie domek, bo taki jest plan. Ja tam nie chcę na razie schodzić. Może potem. Może potem. Może. Może potem. Ale tak tylko może. <laughs> Dobra. Mamy pierwszą zrobioną. Przydałoby się jakieś żelazo też. Dlatego idziemy do kopalni po żelazo. Rozumiecie to? Żelazo! O Jezu! Błogosławiony! Aaa!
Jest tam ten głupi szkielet. Nie wytrzymam. A! Przyszedł! O Jezu. Jezus Maria, nie! Przyszedł, za chwilę umrę. Dobra, wychodzę stąd. Tutaj nie jest bezpiecznie. Szybko! Szybko! Prawie zginąłem. Pierwszy film już prawie zginąłem. Ja jestem kurde najlepszy. Nie wiem, jak to możliwe. Dawaj jedzenie. Ha, łatwo aż. Asza. SS. O Jezu, jakie lagi. O mój Boże. Jakie lagi. Dobra, chyba to zejdziemy w następnym odcinku. Bo pierwszy odcinek to powinien być taki startowy. Gdzie ja nie mam zbyt dużo. Jezus Maria, jeszcze takie lagi. Ja nie wytrzymam. Dobra, to się widzimy w następnym odcinku. Możecie pisać challenge, jakie mam wykonać. Ja je wykonam. Postaram się. A więc trzymajcie się. Cześć, pa! Kurde, nie trafiłem.